Na dzień siódmego listopada dwa tysiące ósmego roku przypadły obchody dziesięciolecia istnienia powiatu oławskiego. Uroczystości jubileuszowe rozpoczęła msza w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Oławie. Następnie goście udali się do starostwa powiatowego, gdzie odbyła się uroczysta okolicznościowa sesja Rady Powiatu. W czasie jej trwania odsłonięte zostały herby miasta Oława, miasta i gminy Jelcz-Laskowice, gminy Oława, gminy Domaniów oraz powiatu oławskiego. Podpisano również umowę o współpracy partnerskiej pomiędzy powiatem oławskim a powiatem złoczowskim obwodu lwowskiego Republiki Ukraińskiej. Główne uroczystości jubileuszowe zakończył kameralny koncert.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, na podstawie ustawy z dnia piątego czerwca dziewięćdziesiąt osiem otwieram sesję uroczystą z okazji dziesięciolecia Powiatu Oławskiego. Serdecznie witam marszałka województwa dolnośląskiego pana Marka Łapińskiego, przedstawiciela wojewody dolnośląskiego, asystenta wojewody pana Marcina Szutkę. Witam radnego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego pana Jacka Powiatu Złoczowskiego z Ukrainy. W składzie pan przewodniczący Rady Powiatu Złoczowskiego Borys Zołotko. Serdecznie witam. Witam zastępcę przewodniczącego administracji Powiatu Złoczowskiego pana Iwana Zacharów. Witam radną Rady Powiatu Złoczowskiego, a zarazem tłumacza panią Mirosławę Bagińską. Witam dziekana dekanatu Oława księdza Stanisława Bijaka. Witam dziekana dekanatu Jelcz-Laskowice księdza Janusza Nowickiego. Witam proboszcza Marii, proboszcza parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła księdza Janusza Gorczycę. Witam przewodniczącego Rady Powiatu pierwszej kadencji pana Michała Bębowskiego. Witam starostę Powiatu Oławskiego pierwszej kadencji pana Stanisława Kałużę. Witam panie i panów radnych Rady Powiatu pierwszej kadencji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa. Witam starostę Powiatu Oławskiego drugiej kadencji panią Marię Bożenę Polakowską. Witam panie i panów radnych Powiatu Oławskiego drugiej kadencji dwa tysiące dwa do dwa tysiące sześć. Witam starostę Powiatu Strzelnickiego pana Artura Kulczyńskiego.
Witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Oławie pana Andrzeja Mikodę. Witam wiceburmistrza miasta Oławy pana Jerzego Hadrysia. Witam wiceprzewodniczącego Rady, Rady Miasta i Gminy Jelcz-Laskowice pana Mariana Skrętkowicza. Witam burmistrza miasta i gminy Jelcz-Laskowice pana Kazimierza Putyra. Witam wicewójta gminy Oława pana Zbigniewa Pryjda. Witam panią sekretarz Urzędu Gminy panią Teresę Łagowską. Witam przewodniczącego Rady Gminy Domaniów pana Fryderyka Bochenkiewicza. Witam wójta gminy Domaniów pana Marka Chudego. Witam przedstawiciela powiatu oleśnickiego, sekretarza powiatu pana Piotra Kwaśnego. Witam przedstawicieli posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Romana Kaczora w osobach panią Annę Leszczyńską i pana Mieczysława Koprowskiego. Witam przedstawiciela powiatu brzeskiego, naczelnika wydziału pana Mieczysława Niedźwiedzia. Witam przedstawicieli straży, służb, inspekcji. Witam przedstawicieli urzędów, instytucji, stowarzyszeń, fundacji, związków kombatantów, inwalidów wojennych i sybiraków. Witam przedstawicieli Starostwa Powiatowego w Oławie, kierowników jednostek organizacyjnych, naczelników wydziałów, dyrektorów szkół i przedstawicieli mediów. Witam starostę powiatu oławskiego pana Marka Szponara. Witam panie i panów radnych powiatu oławskiego trzeciej kadencji. Wysoka Rado, na podstawie listy obecności stwierdzam, iż w obradach uczestniczy dziewiętnastu radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada może obradować. Pozwolę sobie przedstawić porządek dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Wystąpienie starosty oławskiego i podsumowanie dziesięciolecia powiatu oławskiego. Punkt trzeci. Odsłonięcie herbów gmin powiatu oławskiego. Punkt czwarty. Podpisanie umowy partnerskiej pomiędzy powiatem oławskim a powiatem złoczowskim. Punkt piąty. Wystąpienia zaproszonych gości. Punkt szósty. Kameralny koncert okolicznościowy. Punkt siódmy. Zakończenie sesji. Wysoka Rado, czy są uwagi do porządku sesji?
Przewielebni księża, Panie Marszałku, Panowie i Panie Przewodniczący, wójtowie, burmistrze, Szanowni Państwo, radni pierwszej, drugiej i trzeciej kadencji. Mam, przypadł mi olbrzymi zaszczyt w dniu dzisiejszym dotyczącym podsumowania dziesięciolecia funkcjonowania powiatu oławskiego. Jest to rzecz bardzo zaszczytna, ale zarazem bardzo trudna. Mam nadzieję, że w krótkim czasie uda mi się przedstawić Państwu te dokonania powiatu, które były najważniejsze.
Proszę przewodniczącego Rady Miejskiej w Oławie pana Andrzeja Wątobę oraz wiceburmistrza pana Jerzego Hadrysia o odsłonięcie herbu miasta. Proszę burmistrza gminy Jelcz-Laskowice pana Kazimierza Kuterę oraz wiceprzewodniczącego Proszę pana Zbigniewa Pejdę, wicewójta gminy Oława oraz panią sekretarz gminy Oława Teresę Łagowską o odsłonięcie herbu gminy Oława. Proszę przewodniczącego gminy Domaniów pana Fryderyka Wolenkiewicza i wójta gminy Domaniów pana Marka Chudego o odsłonięcie herbu gminy Domaniów.